Lżej to podcast o tym, jak sprawić, by życie było, no właśnie, lżejsze, jak dbać o dobre nastawienie do siebie i życia. Nazywam się Katarzyna Zwalińska, konsultuję, doradzam i prowadzę. Dbam o to, by Twoje życie było lżejsze.
Wyczerpywanie się silnej woli, wyczerpywanie się ego. Dlaczego tak trudno wytrwać na diecie? Dlaczego wieczorem po ciężkim dniu pracy brakuje nam tej silnej woli i tak trudno powstrzymać się przed zjedzeniem chipsów? Dlaczego tak trudno powstrzymać się przed zjedzeniem słodyczy, gdy uczniowie, współpracownicy przez kilka <laughs> godzin testowali twoją cierpliwość? Silna wola, samokontrola czy też ego, różnie to jest nazywane, wyczerpuje się. Jak? Zobaczcie, przyjrzyj się swojemu dniu. Zaczynasz dzień słysząc pewnie głos budzika, dźwięk budzika. I tu już, już korzystasz z silnej woli. Wstać czy zrobić sobie drzemkę? To jest już pierwszy twój wybór. Pierwsze, pierwsza, pierwszy moment, kiedy korzystasz z silnej woli, czyli wstajesz wcześniej bądź później. Ale nadal to jest decyzja, która cię wyczerpuje, która zużywa twoją silną wolę. Potem mamy śniadanie, zjeść zdrową owsiankę, czy może na szybko jakiegoś batona. Dalej, idziesz do pracy. Jeszcze wcześniej musisz się ubrać, zdecydować, co dzisiaj zakładam. Potem idziesz do pracy. Brać parasolkę, nie brać parasolki, jechać samochodem, jechać autobusem. W pracy też zacząć od czytania maili, iść na przerwę teraz, <laughs> iść później. Podejmujemy w ciągu dnia bardzo wiele decyzji. A nasza silna wola, samokontrola w ciągu dnia ma ograniczoną pulę jakby tej, mamy ograniczoną pulę silnej woli. Więc im więcej decyzji mamy do podjęcia w czasie pracy, tym ta silna wola może nam się bardziej wyczerpać. Dlatego to jest pierwsza rzecz, dlaczego nam tak ciężko wieczorem powstrzymać się od zjedzenia słodyczy czy jakichś niezdrowych przekąsek. Ale zobaczmy też, co mówią o silnej woli i efekcie wyczerp- wyczerpania ego badania. I jednym z takich głównych badaczy był psycholog społeczny Roy Baumeister, który badał efekt wyczerpywania się ego.
Pewnie znasz zadanie z białym niedźwiedziem. I tutaj te zadanie wykorzystał Roy Baumeister, projektując swoje badania. Uczestnicy mieli za zadanie nie myśleć o białym niedźwiedziu. Możesz sama <laughs> sprawdzić, sam sprawdzić, że nie jest to łatwe zadanie. Następnie dostawali trudne zadanie do wykonania, trudne zadanie logiczne, które tak naprawdę było nie do rozwiązania. Były to, zdaje się, że anagramy, ale były nie do rozwiązania. Tam nie było rozwiązania. Bo oczywiście w takim badaniu były dwie grupy. Jedna grupa miała nie myśleć o tym białym niedźwiedziu, druga nie miała tego zadania. Więc grupa, która miała wcześniej za zadanie nie myśleć o białym niedźwiedziu, znacznie szybciej poddawała się w tym drugim zadaniu. W porównaniu do tej grupy, która nie miała tego zadania mm, związanego z białym niedźwiedziem, z myśleniem o białym niedźwiedziu. I tutaj pokazane jest, jak, jak korzystając z naszej silnej woli, samokontroli do innych zadań, ona się wyczerpuje. Mamy jej znacznie mniej na kolejne zadania. W innym doświadczeniu badani przychodzili na czczo. W pomieszczeniu na stole były dwie miski. W jednej słodko pachnące ciasteczka, czekoladki, w drugiej rzodkiewki. Badanych przydzielono do dwóch grup. Pierwsza grupa ciasteczkowa mogła jeść ciasteczka, druga rzodkiewkowa mogła jeść tylko rzodkiewki. Natomiast na stole obok stały te ciasteczka. Ta miska z ciasteczkami była obok. I podobnie jak w poprzednim doświadczeniu, badani mieli następnie wykonać trudne zadanie. Grupa rzodkiewkowa, która wcześniej musiała powstrzymywać się przed zjedzeniem ciasteczek, szybciej poddawała się w tym drugim zadaniu niż grupa ciasteczkowa, czy też grupa kontrolna, która po prostu przyszła niegłodna, po prostu przyszła na te drugie zadanie. I tutaj warto zauważyć, że te zadania z pozoru były różne, bo przecież tutaj mamy to, co robimy zwykle na diecie, czyli powstrzymujemy się od zjedzenia ciasteczek, a potem wykonujemy jakieś zadania w pracy trudne. Jedno wpływa na drugie. Jeżeli wykorzystamy zasoby naszej silnej woli na trudną pracę umysłową, bo to działa w dwie strony. Trudną pracę umysłową, jeżeli mamy ciężki dzień w pracy, no to zabraknie nam tej silnej woli.
żeby powstrzymać się przed zjedzeniem ciasteczek. I odwrotnie, jeżeli my jesteśmy na diecie, dużo trudniej będzie nam wykonywać zadania. Jeżeli jesteśmy zwłaszcza na takiej diecie mocno restrykcyjnej, dużo trudniej będzie nam wykonywać zadania w pracy. Co jeszcze wyczerpuje naszą silną wolę? Decyzje, to co już mówiłam, decyzje podejmowane w ciągu dnia. Wszystkie te decyzje mniejsze, większe, od tego, co zjeść na śniadanie, po jakieś trudne decyzje w pracy. Konflikty, tłumienie emocji, to bardzo, bardzo wyczerpuje nasze, naszą silną wolę. Na ten temat też były doświadczenia właśnie robione przez Baumeistera, gdzie badani mieli, mieli za zadanie w czasie jakiegoś filmu, który wzbudzał emocje, mieli, część z nich miała za zadanie nie pokazywać tych emocji, tłumić emocje, mieć, że tak powiem, kamienną twarz. Druga grupa mogła, mogła wyrażać swoje emocje, nie musiała ich tłumić. I, i znowu mm, było tam kolejne zadanie. Po tym filmie było to zadanie jakieś tam trudne zadanie logiczne. Osoby, które tłumiły emocje, szybciej poddawały się w tym drugim zadaniu w porównaniu z osobami, które, które nie musiały tych emocji tłumić w czasie oglądania filmu. Co jeszcze wyczerpuje naszą silną wolę? Wysiłki umysłowe, jakieś trudne zadania, wyzwania, stres, mało snu. Ponieważ ta pula <laughs> naszej silnej woli, ona się jakby odnawia w, w trakcie snu, takiego wartościowego snu, czyli no, powyżej sześciu godzin, najlepiej około ośmiu godzin. Wtedy ta pula naszej silnej woli się odnawia. Więc silna wola jest jak mięsień, może się zmęczyć, może się wyczerpać. A mając na głowie masę decyzji do podjęcia, trudne wyzwania, może się okazać, że pod koniec dnia po prostu zabraknie nam silnej woli, by oprzeć się tym ciasteczkom. Zabraknie nam tej silnej woli, by wyjść na spacer na siłownię, by siąść do, jakiej, do jakichś kolejnych trudnych zadań, na przykład, nie wiem, jakieś e, czytania książki, zadań rozwojowych, nauki języka. Może nam zabraknąć. Więc co zrobić? Jak dbać o tą silną wolę, żeby ona się tak szybko nie wyczerpywała? I pierwszy wniosek, skoro silna wola jest jak mięsień, to znaczy, że możemy ją ćwiczyć. I to jest ta dobra wiadomość. Ćwiczyć, stawiając sobie stopniowo coraz trudniejsze zadania, możemy wyćwiczyć naszą silną wolę.
Ważna jest ta stopniowość, ponieważ tak samo jak idąc na siłownię pierwszy raz, nie bierzesz najcięższych, największych ciężarów. Stopniowo dokładasz sobie między zajęciami, od zajęć do zajęć, od ćwiczeń do ćwiczeń, stopniowo dokładasz sobie ciężaru i tutaj tak samo, stopniowo ćwiczymy naszą silną wolę, stawiając sobie po trochu coraz trudniejsze zadania. Co ważne, tej silnej woli nie, nie stawiamy sobie zadań związanych z tłumieniem emocji. Tutaj w tym przypadku jakby to się nie sprawdzi. Jeżeli chodzi o emocje, to warto nauczyć się rozumieć je i wyrażać. Jeżeli tego się nauczymy, to, to tutaj nie będziemy tracić tej silnej woli na, na tłumienie emocji. Druga sprawa. Skoro wiemy już, że silna wola w ciągu dnia wyczerpuje się, jeżeli mamy dużo zadań, warto pomyśleć, jak możesz ją zaoszczędzić. Na przykład Steve Jobs nosił jeden <laughs> rodzaj ubrań. Zdaje się, że to najczęściej był czarny golf i dżinsy. Ograniczył sobie wybór, ograniczył sobie tutaj podejmowanie co rano decyzji, co <laughs> założyć. Dzięki temu miał więcej tej silnej woli, samokontroli, więcej tego ego do podejmowania zadań, trudnych zadań w pracy. Ale jak ty możesz sobie to ułatwić? Możesz na przykład jeść na śniadanie codziennie to samo albo mieć do wyboru tylko jedno, dwa śniadania. Możesz sobie ograniczyć ten wybór. Możesz na przykład poprosić o wsparcie, zrobienie zakupów przez męża, bo robienie zakupów, decydowanie co masz kupić, też wyczerpuje naszą samokontrolę, nasze ego. Możesz też w dzień, kiedy masz mniej decyzji do podjęcia, w taki luźniejszy dzień na przykład w weekend, zaplanować sobie posiłki na cały tydzień. Dzięki temu w dni, kiedy masz, kiedy twoje ego może się wyczerpać trudnymi zadaniami w pracy, jakimiś konfliktami z współpracownikami, czy właśnie to, o czym moja, o co moja obserwatorka pytała, czyli kiedy uczniowie testują twoją cierpliwość. Możesz wtedy na ten dzień mieć przygotowane i, i dzięki temu zaoszczędzić tą, tej silnej woli, mając już ułożony plan dnia. Ten taki schemat dnia też bardzo nam ułatwia, sprawia, że mniej tej silnej woli nam się wyczerpuje, jeżeli wiemy, że Rano wstaję zawsze o, o szóstej, robię po kolei te czynności. Jakby jeżeli tu nie, nie musimy podejmować codziennie decyzji, czy ja wstanę o szóstej, czy o szóstej piętnaście, czy zjem na śniadanie kanapkę, czy zjem owsiankę, czy zjem w pracy, czy zjem w domu. Jeżeli ograniczymy sobie te decyzje, to będziemy mieć więcej tej silnej woli na koniec dnia. Do tego redukcja stresu. O stresie mówiłam we wcześniejszych odcinkach, więc odsyłam do tych odcinków. Zaraz sprawdzę, który to był odcinek. Odcinek siedemnasty o zajadaniu stresu. Tam więcej mówiłam na temat tego, jak radzić sobie ze stresem. Co ważne, według badań również nasta- samo nastawienie do zadania, które mamy wykonać, wpływa na to, ile silnej woli zużyjemy na to, że tak powiem, jak bardzo będziemy potem mieli wyczerpaną tą silną wolę. Jeżeli uważamy, że zadanie jest trudne, że będzie nam ciężko je wykonać, zużyjemy na to więcej silnej woli, żeby, żeby je wykonać. Natomiast jeżeli traktujemy te trudne zadania jako wyzwania, z którymi możemy sobie poradzić, które, które nas rozwijają, nie chodzi tutaj o takie myślenie, że wszystko <laughs> będzie łatwe, proste i przyjemne, bo wtedy możemy być rozczarowani, że zadanie nie było wcale takie łatwe. Chodzi tu o to, o to nastawienie na wyzwania, na naukę, na to, że mogę sobie z tym poradzić, dam, dam sobie z tym radę. Dzięki temu zużywamy mniej silnej woli do wykonania tego zadania. A co zrobić, gdy ta nasza silna wola już się wyczerpie? Kiedy uczniowie nas tutaj zmęczą, kiedy ten dzień był bardzo trudny, to pierwsza sprawa to jest odpoczynek. E, najlepiej wyspać się po prostu. Wtedy te nasze zasoby silnej woli się odbudują. Przyda się też dawka pozytywnych emocji. Może jakaś komedia, która cię rozśmieszy, może jakiś serial, może spotkanie z kimś bliskim, który właśnie wzbudza w tobie takie pozytywne emocje. I najważniejsze wnioski to takie, żeby zadbać o, o swoje ego, o swoją silną wolę, samokontrolę. Jeżeli planujesz zacząć dietę, planujesz wprowadzić jakieś trudne <laughs> zadania w najbliższym czasie, zadbaj o to, by twoja wola, silna wola tak szybko się nie wyczerpywała. To, o czym mówiła, mówiłam, ogranicz sobie decyzje, które musisz podejmować w ciągu dnia. Poproś o pomoc, poproś o wsparcie, jeżeli wiesz, że ten czas będzie dla ciebie trudny, masz dużo zadań wymagających, trudnych w pracy, jesteś na diecie, Poproś o pomoc. Niech ktoś zrobi za ciebie zakupy. Zrób tą listę zakupów w dzień, kiedy masz, masz więcej tej samokontroli, więcej silnej woli. Już samo to, że, że idziesz na zakupy mając tą listę zakupów, ogranicza, zmniejsza te, te zużycie silnej woli, dlatego że nie musisz decydować, nie musisz się zastanawiać, czego ty potrzebujesz, bo masz listę i możesz się do niej ograniczyć. Wyśpij się, zadbaj o nastawienie, pozytywne emocje, poproś o wsparcie. Pamiętaj o tym. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.